A to bardzo dobre to jest. Załoga, nie, kierowca chyba solo. Tak jest, mamy kolejnego kierowcę jadącego solo, nie ostatniego, bo tych kierowców jeszcze paru znajdziemy. Kierowca jadący jad...
Zakrętu, czyli
Trzeba to zrobić widocznie w jakiś ten nie widzę tego zakrętu tam dokładnie.
Czyli teraz trzeba odstawić auto, może ewentualnie naprawić gaz, odsapnąć i widzimy się około godziny siedemnastej na scenie przy wręczeniu pucharu. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia.
Stan techniczny, czyli stan zdrowia, czy wszystko w porządku?
To jedno pytanie jest to, jakby było dużo. To jedno pytanie jest to, jakby było dużo lęku w momencie, kiedy stawiało was na dwa koła, czy był jakiś element wystraszenia? Ale tobie już osobnej sesji zdjęciowej nie zrobimy, zostaniesz do wspólnego pamiątkowego zdjęcia wszystkich. I teraz pytanie, mamy już zdjęcia klasy markowej. Bardzo serdecznie wszystkim dziękujemy.